Witamy w drugim odcinku magazynu Rozwijamy Złotów. Głównym tematem tego wydania jest kolejny projekt realizowany w ramach funduszy norweskich o nazwie Miejskie Biuro Karier. W maju nabrały tempa działania Miejskiego Biura Karier. Celem tego przedsięwzięcia jest udzielenie wszechstronnej i profesjonalnej pomocy oraz wsparcie w procesie planowania ścieżki rozwoju zawodowego uczniom klas siódmych i ósmych złotowskich szkół podstawowych we współpracy z rodzicami, nauczycielami i lokalnymi przedsiębiorcami.
To jest zaspokojenie potrzeby, która wynikała z trzech konkretnych powodów. Kiedy przygotowywaliśmy się do tego działania, przygotowując wniosek o przyznanie funduszy norweskich, ankietowaliśmy przedsiębiorców i to ciekawe, że ponad 100 przedsiębiorców wyraziło te same uwagi. Chcę nawiązać bliższe relacje z lokalnym samorządem, a więc nawiązanie współpracy. Drugie, brak wykwalifikowanej kadry jako zagrożenie dla rozwoju lokalnej gospodarki własnych firm. I ostatni element, który trzeba było wziąć pod uwagę, to co dotyczy wielu miast, to jest migracja młodych. To jest to, że idą za szkołą, idą za uczelnią, ale nie zawsze potem wracają. Jednoznacznie napływały informacje od przedsiębiorców, od samej młodzieży o tym, że brakuje im takiego pośrednika i doradcy w tym zakresie. Taka była geneza właśnie wprowadzenia Biura Karier.
Obecnie realizowane jest już pierwsze zadanie Miejskiego Biura Karier przewidziane w projekcie, czyli prowadzenie indywidualnych konsultacji z zakresu zawodowego, psychologicznego i personalnego.
Zainteresowanie było, jest bardzo duże, bo w chwili obecnej przystąpiło około 80 uczniów do kompleksowego badania, więc problem występuje. Jak wiadomo, dzieci czy młodzież zastanawia się nad wyborem ścieżki zawodowej, więc widzimy, że jest to istotne dla nich i też takie wskazywanie różnych też ścieżek z tym związanych, bo tak naprawdę bardzo często jest tak, że młodzież ukierunkowuje się w jednym konkretnym profilu, a w badaniu czasami ta ścieżka perspektywy zawodowej znacznie się rozszerza, stąd właśnie te nasze rozmowy, pomoc, wsparcie w tej dziedzinie.
Kolejnym zadaniem Miejskiego Biura Karier jest organizacja szkoleń podnoszących umiejętności rodziców i nauczycieli w procesie wspierania i motywowania młodych ludzi przygotowujących się do wyboru ścieżki rozwoju zawodowego oraz wejścia na rynek pracy. W maju oraz w czerwcu w sali konferencyjnej Rolnik odbywać będą się szkolenia w tym zakresie. Sieciowanie uczniów i lokalnych przedsiębiorców poprzez wizytację w zakładach pracy to również zadanie Miejskiego Biura Karier. Burmistrz miasta Złotowa Adam Pulit zaprosił lokalnych przedsiębiorców do udziału w projekcie Złotów Wielkopolskie Zdroje poprzez umożliwienie wizytacji w firmach uczniom szkół podstawowych z miasta Złotowa. Ponad 15 przedsiębiorstw i instytucji pozytywnie zareagowało na zaproszenie i podpisało listy intencyjne. Wśród instytucji znalazły się m.in. Muzeum Ziemi Złotowskiej, Miejska Biblioteka Publiczna, Państwowa Straż Pożarna czy Policja.
W ramach tej współpracy młode osoby, które uczą się, będą wizytować naszą jednostkę. W trakcie tych wizyt będziemy przybliżać zawód policjanta, będziemy promować zawód policjanta. Będziemy również chcieli zaszczepić w nich taką chęć do spełnienia i realizowania swoich pasji. Tutaj zawsze w trakcie takich spotkań podkreślamy to, że praca w naszej formacji to właśnie rozwijanie pasji. Jeśli ktoś ma zainteresowania jazdy motocyklem, u nas jak najbardziej sprawdzi się to w przypadku policjanta ruchu drogowego. Jeśli ktoś lubi fotografować, ma zdolność do spostrzegania różnych rzeczy, Wydział Techniki Kryminalnej, technika kryminalistycznego, no doskonale się tutaj sprawdzi. Także w młodych ludziach no, przede wszystkim chcemy zaszczepić tą chęć rozwijania swoich pasji, no i wstąpienia w mundur.
Wśród firm, które potwierdziły wolę współpracy, znalazły się m.in. Hydropex, Amcor, Unimetal, Romb czy Ośrodek Rehabilitacji Zabajka 2, który zatrudnia około 50 fizjoterapeutów.
Zawód fizjoterapeuty jest bardzo szeroki i u nas jest możliwość poznania różnych aspektów pracy fizjoterapeuty. Ponieważ mamy wiele form terapii, to też prezentujemy takie zawody jak terapeuta zajęciowy, kynoterapeuta, hipoterapeuta, alpakoterapeuta, logopeda, terapeuta integracji sensorycznej. I to są, myślę, takie specjalistyczne kierunki, o których wielu, wielu młodych ludzi jeszcze nie wie. A tu mieliby okazję się z tym zapoznać i być może właśnie to by zdecydowało o wyborze ich ścieżki życiowej.
Dzięki tej inicjatywie złotowska młodzież będzie mogła poznać poszczególne zawody bezpośrednio z poziomu funkcjonujących stanowisk. W tym wydaniu magazynu to wszystko. Do zobaczenia.